Co teraz? Co teraz? Dla was szykujemy.
Za każdym razem pasowanie na przedszkolaka w polkowickim Misiu Uszatku jest wielkim przeżyciem.
Wyjątkowy dzień dla nas wszystkich, dla całego personelu, ale przede wszystkim dla tych maluszków, najmłodszych naszych dzieci. Są pełnoprawnymi przedszkolakami poprzez dotknięcie ramionka kredką dużą.
Wielkie emocje były też podczas występu artystycznego przedszkolaków w językach polskim i angielskim.
Skaczemy, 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 skaczemy i skok. To nasz muzyczny krąg.
Dzieci już udowodniły swoim występem, że są gotowe, aby już stać się tym przedszkolakiem. Bardzo długi występ, piękny występ. Dzieci wszystkie wytrzymały do końca, w dwóch językach się pokazały, tak więc uważam, że rodzice powinni być dumni, bo ja jestem bardzo dumna z moich przedszkolaków.
Na pamiątkę pasowania przedszkolaki otrzymały książeczki z bajkami, były też pamiątkowe zdjęcia i poczęstunek.